Trzeci dzień, trzeci odcinek z rzędu. Taka seria na moim kanale nie zdarza się zbyt często, także jeżeli chcielibyście taką częstotliwość filmów utrzymać i odcinki chcielibyście oglądać częściej niż to jest zazwyczaj, no to dajcie znać łapką w górę, z góry Wam za to dziękuję. No ale teraz już przechodzimy do konkretów. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie decydujące mecze o mojej randze w FUT Champions oraz oczywiście nagrody za ligę weekendową. Co nam tam wyleciało, nie będę Wam spoilerował. Przypomnę Wam jeszcze tylko, zanim przejdziemy do odcinka, o tym, żebyście subskrybowali kanał, klikając taki sam przycisk jak ten, tylko że tam na dole, koniecznie z dzwoneczkiem, by otrzymywać powiadomienia o filmach i streamach. No oprócz tego w komentarzu koniecznie napiszcie, co trafiliście w nagrodach za FUT Champions, czy jest tutaj ktoś, kto wydropił Salaha, koniecznie chwalcie się w komentarzu. No a teraz lecimy już z odcinkiem. Szukasz sprawdzonych coins do FIFA 22? Sprawdź ofertę supercoinsy.pl. Aktualnie trwa promocja z okazji Halloween, a w niej super karty do wygrania i atrakcyjne zniżki. Na Facebooku Supercoinsów znajdziesz dodatkowe konkursy, które odblokują kolejne elementy promocji. Link w opisie. Polecam. Dobra, pierwszy rywal na dzisiaj. Do pokonania. Wow, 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 kolega tutaj sobie poczyna zbyt odważnie. Serio. Ech, no dziwna bramka. Kylian, musisz. Nie, no czemu bramkarza? Come on. Zaczyna się to samo co wczoraj. Johan, dobra, brawo. 1-1. Nieważne, widzowie, nieważne. No i tracę bramkę. No nie, no jest lipa, nie wiem, czuję się bezsilny w tym meczu, naprawdę. Będą tarapaty teraz, będą tarapaty. Gol. No cóż, chyba GG. Kylian. Okej. Okay. Jeszcze się nie poddajemy. Johan. Kylian. Messi. Jest! Widzowie, co jest grane? Ja to jeszcze ugrałem, nie? Nie. Nie, nie wierzę, nie wierzę, dałem się jeszcze popykać. O!
Bartek Łuszczyński.
Fajnie.
5 złotych.
Dostaliśmy winka. Glenn 755 Twitch. Offline. Sadgę. Leo, ale masz pozycję gdzieś, gościu. Oj, ale farcik. Ale farcik. O, dobra, nice. Dobrze, dobrze, tak przyspiesza. Kolejny skład, jakich wiele. Tylko Ernesta dziwny. Nie, no co jest? Serio, taką bramkę po takiej odbitce. Aj, to boli. Okej. <laughs> Najważniejsze, że wpadło. Mhm. Dobra, nice. O, Kylian. Pięknie, pięknie, pięknie. Jedziemy. Kylian. Okej. <laughs> 121. 122 nawet. Dobra, no tu rywal taki sobie.
No nie, no na... Nie, no to teraz to tak wyszło na farcie, no przecież to była taka przebitka typowa. Dobra, nice, Johan. Johan? Oj tak, to jest właśnie on, Johan CRUYFF.
Złotych. Siemano, co do zmiany za 1 kpc foodbean.com, powodzenia w F.
Co? Ile razy? Ile razy? Co? No ile razy k***a będzie mógł uderzyć w jednej akcji? Ja pierdolę. To pozytywnie, moim zdaniem. Aha. Okej. Werner sobie podskoczył w polu karnym i wpakował nam bramę głową.
5 złotych. Pierwszy donate w życiu wędruje do mojego idola.
No pff, piłka mu spada pod nogi w moim polu karnym. No jak tu się nie wkurzyć? No. W końcu. Okej, Cristiano Ronaldo. Okej, nice. Dobra, żegnamy rywala. Aha, sobie nie dodałem porażki tu w ogóle. Johan. No, Johan już strzelił. Dobra, żegnamy rywala. Przyszła pora na nagrody za ligę weekendową. Druga ranga, bilans 12-6. Szczerze grałem tak słabo, że nawet nic nie wymagam specjalnego w tych nagrodach. No i mamy 3 player picki, mamy mega paczkę, mamy paczkę za 100k, wymienną paczkę z trzema informami. Dostaliśmy jakieś monety. Niby jest na papierze nieźle, a jak wyjdzie w praktyce, no to zobaczymy. Także pierwszy pik, no Mohamed Salah to jest główny cel i to chyba nikogo nie dziwi. Oprócz Salaha jeszcze jest Upamecano, Alaba z grywalnych kart w tej drużynie tygodnia. Po prostu otwierajmy, zobaczmy co w pierwszym piku i jest Gulacsi. I zabiorę sobie Węgra pod ocenę. Myślę, że tutaj nie będzie żadnej filozofii, nic skomplikowanego. Zobaczmy, czy w drugim piku będzie lepiej. Uwaga! Dusan Tadic 86 overalla, czyli po raz drugi 8-6. Zabierzmy sobie Serba bez przedłużania i zobaczmy, kim to zakończymy. Czy będzie Salah? No nie, jest Mason Mount. Czyli po prostu piki, których nie zapamiętamy w żaden sposób, ani one nie są słabe, bo jest nieźle overallowo. Nie są też one w żaden sposób dobre, bo to są po prostu karty, które pójdą na przepałkę w jakimś SBC najprawdopodobniej. Zaczynam oczywiście od mega paczki, najsłabsza na początek, ale kto wie, najsłabsza może się okazać najlepszą. Oby to nie była najlepsza paczka, jaką trafimy w tych nagrodach, bo to jest tylko Pickford 83, także teraz liczymy, że w paczce za 100k będzie lepiej. I wiecie co? Zawsze otwieram sobie pakę za 100k najpierw i zresztą już ją zapowiedziałem nawet. Ale teraz zróbmy sobie wyjątek i otwórzmy paczkę z trzema informami najpierw, wymiennymi. Tak bym zobaczył flagę Egiptu, to bym się nie obraził. Ale Francja czy Austria też będzie spoko. Ale jest Hiszpania, napastnik, Deportivo Alaves i jest Joselu, nie ma walkoutu. Oj, oj, oj. No tak zwane szybkie 30 tysięcy i do widzenia. I została nam nasza ostatnia nadzieja. Wymienna paczka za 100 tysięcy monet. Czy ona uratuje te nagrody? I co? Przekonajmy się. Walkout. O! RULEBREAKER! Austria.
Okej, Arnautowicz. No nie jest to topowy RULEBREAKER, ale przynajmniej coś się zadziało, jest coś ciekawego, jest walkout i jest karta, która będzie kosztowała chociaż cokolwiek. Ale jest kolorowo, więc jest w porządku, a coś w tej paczce jeszcze może przecież być. No jest Mount w informie wymienny. Nie no, fajna paczuszka, ciekawa na pewno. Arnautowicz, no to jest 30 tysięcy, więc nie oszukujmy się, nie zarobimy tutaj niesamowitych pieniędzy. Ale mimo wszystko ta paczuszka naprawdę sprawiła, że te nagrody zostały uratowane. Nie no, ale nie było źle, nie było źle. Ta paczka była ok. Także co, lecimy. Złota wymianka na dobranoc. I mamy walkout! Portugalia? O, dobra. Uff, Ruben Dias. No jak ja, moi drodzy, jestem już po nagrodach i chciałbym was przeprosić za to, że byłem taki troszeczkę zamulony grając to FUT Champions i sporo narzekałem, ale naprawdę jakoś gra mi się nie podobała, tym bardziej, że wkradły się jakieś porażki, niepotrzebne błędy, w niektórych spotkaniach nawet troszeczkę pecha, no to byłem poirytowany, tym bardziej, że po tym jak 2 tygodnie temu wbiłem tą pierwszą rangę, to chciałbym ją wbijać jednak regularnie, a tutaj zdecydowanie to wszystko wyszło inaczej. W każdym razie ja po otrzymaniu monet z moich nagród, po sprzedaży dwóch najlepszych trafów, czyli Arnautowicza i Mounta, po squickselowaniu paczki z informami oraz po sprzedaniu Jerzego Dudka w wersji Hero ze składu, mam 307 tysięcy monet na koncie, no i taką oto jedenastkę. Dlaczego Jerzy Dudek się pożegnał z moim klubem, z moim składem? No dlatego, że Jurek wpuszczał naprawdę bramki, które powinny być bronione w poprzednim odcinku, w dzisiejszym odcinku niestety było wiele takich goli i jestem w stanie stwierdzić, że gdyby bronił chociażby Alisson czy też Joris, których mam tutaj na rezerwie, no to tych goli w FUT Champions mógłbym stracić kilka mniej, a kto wie, może by to się przełożyło jakoś na ostateczny bilans. W każdym razie sytuacja jest jaka jest i zastanawiam się teraz nad tym, co zrobić z tym składem. Jeżeli macie jakieś pomysły, kogo na moim miejscu byście sprzedali, kogo kupili, no to dawajcie znać w komentarzach. Fofana, Mbappe, Messi i Bruno Fernandes są niewymienni. No, oprócz tego mamy karty takie jak chociażby Rüdiger czy Dembele. Zastanawiam się, czy zostawiać Niemca i Francuza. Nie wiem, czy zostawiać Niemca ze względu na to głównie, no, że ciężko może być z połączeniem go tak, żeby on miał full zgrania. 8 zgrania oczywiście to będzie łatwo osiągnąć, no ale niekoniecznie to pełne zgranie tutaj uzyskamy. Oczywiście mógłbym sobie kupić Kantę za Bruno Fernandesa, powiecie, ale wtedy parę środkowych pomocników tworzyłby Kante i Fofana, co byłoby zbyt defensywne, dlatego Kante raczej tutaj za Bruno nie chcę, wtedy Rüdiger miałby pełne zgranie, ale ma to też swoje minusy. Myślę, że pora też podsumować występ ofensywnych kart w tym FUT Champions, czyli m.in. Dembele, który nie wiadomo, czy się z klubem pożegna, czy nie. No 18 spotkań, 2 bramki, 4 asysty, to mnie nie przekonuje. Dembele występował na prawym napadzie w 4-3-2-1 lub na lewym skrzydle w 4-2-3-1. No troszkę jednak więcej wymagałem od tej karty. Oczywiście ogólnie moje FUT Champions, sama moja gra nie wyglądała najlepiej, więc to też trochę Francuza tłumaczy, ale najlepiej to nie wygląda. Jeżeli chodzi o Messiego, no to on mnie nie zawodził. On tutaj też nie powala statystykami, ale on grał ustawiony troszeczkę niżej w 4-3-2-1, bo grał takiego środkowego pomocnika, który się podłączał do ataków. Mbappe nie zawodził, Mbappe wręcz ugrał w tym FUT Champions wiele meczy. Johan CRUYFF też troszeczkę więcej po Holendrze oczekiwałem, ale generalnie no to i tak jest kosmita i Bóg moim zdaniem i mimo tego, że liczby jakoś niesamowicie nie powalają, to w mojej opinii różnicę robił i kreatorem na boisku był wspaniałym. Także co, moi drodzy, przypominam, mamy 300 tysięcy coinsów, taką oto niewymienną ekipę na ławce i na rezerwach oraz te karty, które widzicie w 11. Co wy byście robili ze składem? Dawajcie znać w komentarzu, te pomysły rozważymy i na streamie na tygodniu pewnie zbudujemy coś lekko nowego, lekko zmodyfikowanego. A tymczasem w tym odcinku to już na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu do końca. No i co, trzymajcie się na razie, piąteczka, cześć i pa pa!